Dzień dobry, dzień dobry, witamy na vlogu Nie Te Chiny w kolejnym odcinku. Tu Yang Yang. Hej. Cześć. Yang Yang i tata Yang Yanga. Zapraszamy, zapraszamy na niedzielny odcinek. Jesteśmy bardzo śpiący, bo <laughs> dopiero wstaliśmy. Tak, jesteśmy bardzo śpiący, bo dopiero wstaliśmy. Dopiero się obudziliśmy. Jemy śniadanie. Więc w dzisiejszym odcinku opowiem Wam trochę o naszych planach na najbliższe. Yes, I'm making video with you. Yang Yang bardzo zadowolony, patrzcie. A, Yang Yang jest super zadowolony, bo lubi robić wideo razem. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o naszych planach na najbliższe 6 miesięcy, czyli do końca 2005 roku. Mówią, że planowanie jest połowa sukcesu. Nie wiem, czy połowa, ale zdecydowanie planować trzeba. Bardzo to pomaga w organizacji życia i tak dalej. Więc w dzisiejszym odcinku przy karmieniu Yang Yanga tutaj zrobimy sobie niedzielny odcinek. Ha, ha, ha. Tak, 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 tak. Yang Yang jest tutaj bardzo zadowolony i bardzo zawsze czeka, aż go karmię tutaj w weekend, więc lecimy z tematem. Ostatnio Wam mówiłem, czekajcie, bo coś gorące jeszcze jedzenie. Ostatnio Wam mówiłem o tym, że planuję tutaj przejść na wczesną emeryturę za 21 dni, czyli za 3 tygodnie. W przedostatnim odcinku, we wczorajszym odcinku Wam mówiłem, że przywiozłem już farbę do malowania, resztę farby do malowania domu. Ci, którzy nie oglądali jeszcze tych odcinków, to zapraszam do oglądania tych odcinków, bo dzisiejszy odcinek jest połączony z tamtymi dwoma odcinkami. Więc jeśli chcecie być na bieżąco, to oczywiście zapraszam do oglądania poprzednich odcinków. Ha, ha, ha. Dobra, dobra. No więc jeśli chodzi o plany, to tak jak mówię, pierwszy plan to zakończenie mojej pracy w 11 lipca, więc pomiędzy teraz końcem czerwca a połową lipca będzie jeszcze, mam 4 zajęcia w tygodniu przez najbliższe 3 tygodnie. Więc muszę to skończyć w pracy. Jakieś tam sprawdzanie jeszcze testów i tak dalej. Sprawdzanie egzaminów, więc muszę to pokończyć wszystko. I jeszcze muszę jeździć do pracy aż do właśnie 11 lipca, więc jeszcze trochę, jeszcze trochę. Także to jest pierwszy plan. Zakończyć pracę, pospinać wszystkie tam formalności i tak dalej, i tak dalej.
No, chyba. Więc tak, to jest pierwszy plan. Czekajcie. Yang tutaj musi zjeść. Not very hot, we can eat. Drugi plan to zakończyć malowanie domu z zewnątrz. Zostało mi jeszcze dużo, zostało mi tak jeszcze z 80% wszystkich ścian. Dopiero tam zacząłem malować. W miejscu parkingowym pomalowałem, pod schodami pomalowałem, sufit i ściany, ale to muszę poprawiać muszę. Tutaj we wnęce pomalowałem, u nas w sypialni na zewnątrz, po bokach ściany i mały sufit, więc takie powiedzmy minimalne rzeczy porobiłem, które tam są mega czasochłonne. No jeszcze mi główne właśnie ściany zostały do malowania, więc będę malował. Mam nadzieję, że się wyrobię tutaj w wakacje, ale zależy od pogody, bo potrzebuję przynajmniej 2 słoneczne dni, żeby mi ściany podeschły, no i później 2 słoneczne dni, żeby mi wyschła farba. Jak pomaluję, więc a teraz tak leję, raz leję, raz nie leję, więc zobaczymy. Ale zostawiam sobie dużo czasu. A poza tym muszę też pomalować barierki na balkonach i tutaj na tarasie i z przodu domu, przy schodach, przy zejściu do ogrodu, żeby były fajnie pomalowane na czarno, odświeżone i żeby to elegancko wyglądało. Mam już farbę, więc też mi to trochę zejdzie na malowaniu tych barierek. 2-3 dni, myślę. No, więc tak. Więc malowanie, malowanie, malowanie. Więc drugi podpunkt jest taki, żeby skończyć właśnie całe remonty domu aż do końca roku. Co jeszcze będę robił? Tą ścianę muszę w salonie rozkminić. Prawdopodobnie skuję ten kamień, który jest tam na zewnątrz i odsłonię ścianę na zewnątrz i zobaczę, co tam się podziało i zrobię izolację pewną na zewnątrz. Tak jak majster przykazał, chiński majster, z którym tam rozmawialiśmy, który tutaj naprawiał takie ściany na tym osiedlu.
Osiedlu u nas, więc mniej więcej wie, o co chodzi, bo kontaktowaliśmy się tutaj z administracją osiedla i nam podesłali kontakt do takiego majstra. Tylko on chce 8000 juanów za naprawę tego. No, ale myślimy, że sam to zrobię i nie będziemy musieli płacić majstrowi, więc taki jest plan. Ewentualnie jeśli polegnę, no to trudno. Jeśli polegnę, no to zaprosimy majstra, żeby tutaj działał i żeby to pokończył, więc taki jest plan. Ale to dopiero w zimie, jak nie będzie lać, bo w zimie jest pora sucha. Październik, listopad, grudzień, styczeń, luty. Tak w sumie 4-5 miesięcy jest bardzo sucho i nie leje w ogóle. I nie ma, jest w miarę zimno i nie ma wilgotności, więc trzeba czekać, bo na razie leje i mokro, i wilgotno, i nic, nic nie schnie, więc. Juju, eat nicely. A kolejny plan jest taki, żeby wyczyścić podłogi tutaj na tarasie i na dole przed wyjściem do ogrodu płytki takie kamienne i na dole pod schodami kamień i na schodach też kamień, i żeby wyczyścić ten kamień już po malowaniu, jak będzie zrobione całe malowanie, jak już nie będzie więcej farby kapać na podłogę, no to wtedy przeczyszczę te wszystkie kamienie. Więc jak widzicie, mam jeszcze trochę pracy i coraz to nowe wychodzą zajęcia. Juju, come on. It's not hot. It's just warm, hey. Dobra, także to jest drugi plan. Kolejny plan to rozkminić finanse na kolejne 6 miesięcy i później dalej. Więc też musimy tutaj ograniczyć trochę wydatki. Wydatki w sumie same się ograniczą, jako że nie będę dojeżdżał do pracy 150 km dziennie autostradą w dwie strony, więc opłaty za autostrady odpadną 1000 juanów miesięcznie. Opłaty za paliwo odpadną 2000 juanów miesięcznie.
Częstsze przeglądy samochodów odpadną, bo przegląd samochodu robimy co 10 tysięcy kilometrów, więc też to odpadnie. Come on. A jedzenie na mieście, jedzenie w pracy odpadnie, kawa odpadnie, więc tutaj koszty myślę, że ograniczymy jakoś 4-5 tysięcy, 4-5 tysięcy samo się ograniczy, jak nie będę, 4-5 tysięcy juanów samo się ograniczy, jak nie będę do pracy jeździł, więc taki jest plan. No, musimy też tutaj rozkminić nasze przychody pasywne, jakie będziemy mieli tam przychody z tego i owego. Więc tak, więc planowanie finansów. Punkt numer 3. Punkt numer 4 to jest zwiększenie pracy nad vlogiem Nie Te Chiny. Więc większa aktywność tutaj vlogowa, zarówno jeśli chodzi o robienie filmów i promowanie filmów, więc dwie podstawowe działania. Oczywiście stwórz produkt i sprzedaj produkt. Więc trzeba tutaj wrócić, trzeba tutaj skoncentrować się na najbardziej podstawowych rzeczach każdego przedsiębiorcy. Wyprodukuj i sprzedaj, więc tak. Więc większe tutaj nakłady czasowe i energii i być może finansowe związane z promocją vloga Nie Te Chiny. Więc to jest plan. Później kolejny punkt, zwiększenie też prac związanych ze stroną internetową, którą tutaj posiadam, o zarządzaniu biznesem i która już działa kilka lat, 3 lata, 4 lata, więc ona tam się też fajnie rozwija i też się dużo dzieje, więc też zwiększenie pracy nad tym projektem i rozwój nowych projektów internetowych. Juju.
Więc zobaczycie, co to będzie. Dla niektórych z Was to może być przydatne, dla niektórych z Was to może być nieprzydatne, ale tutaj dzięki właśnie magii internetu mamy możliwość dotarcia do osób z całego świata z naszymi projektami, więc pod tym względem internet jest świetny. Więc zamiast pracować dla jednego pracodawcy, to i mieć tam na przykład 30 klientów, 40 klientów, no to pracujecie sobie dla siebie i macie kilka tysięcy klientów, więc planuję tak podskalować trochę moją wiedzę i umiejętności i doświadczenie i opakować to w różne produkty i usługi i targetować osoby na całym świecie, więc taki jest plan. No więc podsumowując, planujemy zwiększyć jakość naszego życia tutaj codziennego. W domu też musimy porządki porobić jeszcze i sprzątanie, organizowanie i tak dalej, chociaż już to robimy od roku. Ale jako że będę miał więcej czasu. An, can you bring me Xiaomi? Mama Pig? An, Mama Pig? Bring me Xiaomi, one bag of yellow Xiaomi for Juju. Bring me one bag of Xiaomi from the kitchen for Juju. O, ale dzisiaj rzadkie zrobiłem jedzenie i... O, Yang Yang nie lubi zbyt rzadkiego. Juju. Come. Muszę mu tutaj domieszać więcej tutaj jedzenia. Mama Pig! Hey! An An! Okay. Oh, very good, very good. Very good, very good. Uwaga, tutaj. Yes, this one. Very good. Thank you very much.
Why need this blue one?
Oh, because I need very liquidish food today. Look. And Juju cannot eat like this. It's like water. I added too much water in the morning, you know? So I will just add some more and mix it, and it will be easier for Juju to eat, you know?
Yes, thank you very much for bringing it for me. Dobra, czekajcie, sytuacja kryzysowa zażegnana. No więc ostatni punkt, tutaj tak już podsumowując, to planujemy kosztem agresywnego zarabiania pieniędzy i na przykład dwóch osób pracujących na cały etat, to kosztem agresywnego zarabiania pieniędzy planujemy zwiększyć jakość życia, bo wcześniej było tak, że nasze życie było bardzo niskiej jakości kosztem finansów, więc zamiast wysokich finansów i niskiej jakości życia, to planujemy zainwestować tutaj czas i energię w większą jakość życia. Więc wcześniej były finanse kosztem jakości życia, a teraz będzie jakość życia kosztem finansów, więc taki jest plan. Very good. Now you will be fine. Dobra. Moment. Okay, and now we burp you, okay? After burping, you will be okay. And I changed the food for you. Now it's thicker, so it's not gonna be so liquid. No, więc tak, jak widzicie na naszych vlogach, samo życie, tutaj nie zmieniam nic, pozostanie tak jak jest. Do you have more burps? Ugh. Dobra. Now I think you can eat. Now I think you can eat better. Okay.
No, w środku dom tutaj mamy, w środku dom tutaj w miarę mamy ogarnięty już. I w miarę tutaj podremontowaliśmy, co mieliśmy podremontować, pododawaliśmy, co mieliśmy poddawać. Pokój przy ogrodzie podremontowany. Wanna dodana. Pralki, suszarki. Piwnica zrobiona, przerobiona na domowe biuro. Więc można spokojnie sobie pracować z piwnicy. Nic się nie kurzy. Wszystko porobione. Rzeczy pododawane, piekarniki, mikrofalówki, druga lodówka, kredensy, szafy. Very good. Co jeszcze? Ściany tutaj pokończone. Jakieś ubytki ponaprawiałem. No, ten przeciek w salonie mnie trochę wybił z rytmu, no ale co zrobić? Więc na razie tutaj w środku domu nie planujemy żadnych zmian. Na razie jest jak jest, ewentualnie jakieś drobne dodatki. Drobne dodatki tu i tam, jak się przeorganizujemy i wszystko poukładamy i poskładamy i no, więc tak. Mieliśmy samochód zmieniać na większy. Mieliśmy zmienić tego małego SUV-a Toyoty, który mamy, który ma 30 tysięcy kilometrów przejechane przez ile? 2 lata? 2 lata. A mieliśmy zmieniać na większy za dopłatą, ale doszliśmy do wniosku, że nie zmieniamy, bo tego w rozliczeniu byśmy musieli zostawić, ale byśmy tam tylko 50 tysięcy juanów dostali za tego i musielibyśmy tam dopłacić jakieś 100 tysięcy juanów, z 50 tysięcy złotych.
No i wyższe ubezpieczenie byśmy musieli płacić i tak dalej, a więc i bawić się z całym procesem formalności i tak dalej, jakieś 2 miesiące zmiany. Więc doszliśmy do wniosku, że na razie nie zmieniamy tego. Ten dobrze jeździ, mało pali, nie psuje się, prawie jak nowy. Ubezpieczenie niskie, 3800 juanów teraz Xinpei zapłaciła, 1900 zł za cały rok. Ubezpieczenia od wypadków, od kradzieży, zalania i tak dalej, i tak dalej. Very good, now you're eating nicely. No więc na razie tego zostawiamy. Więc prawdopodobnie zostawimy sobie tego cały czas, a może w przyszłości dokupimy drugi samochód. Zamiast po prostu zamieniać tego, to dodamy drugiego SUV-a większego, albo Highlandera, albo Wildlandera, takiego jak RAV4. Tutaj w Chinach jest tylko tańsza wersja RAV4, także taki albo tego największego Highlandera sobie kupimy, albo właśnie średniego takiego RAV4, więc zobaczymy, żeby dwa mieć. Ale to myślę, że dopiero za kilka lat, a więc jakby całkowicie odsunęliśmy pomysł zmiany samochodu. Dzieciaki jeszcze są małe, więc jest miejsce i ten. A na razie jeździć nie będziemy więcej, jak ja będę w domu, Xinpei będzie w domu, pracować będziemy w domu, zakupy przez internet załatwiamy, więc powiedzmy jak gdzieś pojedziemy raz w tygodniu, raz na 2 tygodnie, to myślę, że jest max. Come on. Very good. No więc tak, więc zamiast powiedzmy dopłacać 100 tysięcy juanów i mieć tylko jeden samochód, to takiego średniego SUV-a tam za 150 tysięcy z opłatami, ze wszystkim można mieć, więc powiedzmy 50 tysięcy więcej tylko, jakieś 25 tysięcy złotych więcej by nas to wyszło i mielibyśmy dwa samochody, więc.
Więc teraz byśmy musieli dodać 100 tysięcy i zamienić tego mniejszego SUV-a na średniego SUV-a. 100 tysięcy juanów, jakieś 50 tysięcy złotych, a w przyszłości takiego średniego SUV-a za 150 tysięcy juanów kupimy, więc za 150 tysięcy juanów będziemy mieć dwa samochody, zamiast za 100 tysięcy juanów mieć jeden samochód, więc generalnie nie opłacało, cała ta zamiana samochodu by nam się nie opłacała tak trochę finansowo, więc tak, dobra. Kończymy. My jeszcze dalej jemy, trochę nam zostało. Hej. Yang Yang w miarę dzisiaj fajnie je. Dobra. Trzymajcie się, pozdrawiamy, do zobaczenia w kolejnym odcinku już jutro. Czekajcie, czekajcie, pa, pa, pa.